Siemanko wszystkim. Dzisiaj robimy sobie odcinek z garażu. Wymienimy sobie olej w Duke'u. No tak na szybko, taki krótki odcinek. Zobaczymy, jak pali. Już go zagrzałem, znaczy się, no to ładnie odpalił bez problemu po zimowaniu. Tylko podłączyłem prostownik, przycisk 1 i o to chodzi. Bierzemy się do roboty. Nie wiem jeszcze, jak tu się zmienia olej, bo no nie zmieniałem jeszcze nigdy. W serwisówce widziałem, że tą dużą śrubę trzeba odkręcić. No i zobaczymy, może wyleci. Mówili, żeby jeszcze ściągnąć tą osłonę, ale kurczę, nie chcę mi się jej odkręcać, bo od spodu się trzeba nakombinować trochę, żeby ją odkręcić. Także spróbujemy tak. Podłożę coś. Może się uda. Poluzujemy ją najpierw. O, dobra. Spróbujemy takim sposobem, jak robiłem w SX-ie. Co ona taka długa? Chociaż to to? To. No, ale jeszcze ładny jest. Zieloniutki jeszcze. Nie jest czarny jakiś. Chyba jak to się wyciągnie, to powinno szybciej lecieć. Tylko musiałbym kombinerki wziąć. No na razie ładnie idzie. Tylko czy mi się tu zmieści? No właśnie. A tu jest siteczko takie też. No kurno. Nie zmieszczę tu. Muszę coś zmienić, wcisnę z powrotem. Trochę ulałem, ale to ile tu tego oleju wchodzi? No już wszystko było. Zmieściłoby się nawet. Taki patent tu jest. Siteczko czyste praktycznie.
Opiłków żadnych nie ma. Dobra. Sobie tak zostawię, żeby mi tam nie leciało na tą osłonę. Niech sobie to tak zleci, co ma zlecieć. O. Zostawimy tak. A idziemy odkręcić filtr. W EXC teraz zmieniałem wczoraj, to no to olej był czarny. Wręcz. Kurna, tu mi się uleje po tej osłonie zaś. Chyba muszę ją odkręcić. Niestety. Nie wyciągnę, to mi wszystko tam poleci. Jak ona tu się trzyma? O Boże, ale poprzykręcana na 6 śrub. Odkręcimy tą osłonkę sobie. Myślałem, że się obędzie bez. Ale no trzeba odkręcić. Nie chcę tam pozalewać jakoś tego. I tak mi tam trochę z tyłu oleju pociekło, to przynajmniej sobie tą osłonkę umyję. I co teraz? Jeszcze gdzieś? Ja pierdzielę. Kurde, jeszcze tu są lejbus. Ja pierniczę, ładnie. 2, 4, 8 śrubek taka osłonka. Dziwię się, bo w EXC u mnie tylko się ją pod spód wsuwa w ramę i trzyma się na dwóch trytytkach, no to jest różnica. Ja no mógłbym ją przykręcić też u siebie, ale nie chcę, bo tak to po jeżdżeniu tylko sobie ciachnę trytytkę nożem i gotowe, nie? I tak jak miał odkręcać, zakręcać, to kurna. Dobrze jest. Kręcimy filterek teraz oleja. Ósemeczka. Kupiłem nowy filtr. Oryginalny z KTM. Cena była podobna. A od razu do swojego też wymieniłem, bo wczoraj zmieniałem ten olej. To normalnie czarny był. Chyba muszę te 10 godzin nie czekać, bo to on już taki nie za bardzo mi się podobał. Po 8 tak będę zmieniał. Teraz może nawet częściej, bo skrzynię też bym musiał zmienić. To też bym musiał teraz coś podłożyć chyba, nie? O. Pięknie. Teraz musimy go wyciągnąć. Gdzieś tu miałem takie fajne obcęgi.
No, filterek już trochę pomarszczony. Olej ładny jest, ale filterek mi się średnio podoba. No zresztą to tam chyba nie ma co przesadzać. No i ładnie. Wrzucamy nowy filterek. Mam nadzieję, że ten sam. A ten, no jakbyś cieńszy taki jest, ale mi się wydaje. Ta sama grubość. Jest taki jakby trochę mniejszy, bo z innej firmy jest, ale ten jest taki masywniejszy się wydaje. A może to przez to, że już naciągnął tego oleju, nie? Trochę tym olejkiem posmarujemy uszczelkę jeszcze. Żeby nam ślizgła się ładnie. O. Jak to było? Tak było chyba napisem w górę, no. Dobra, później sobie kluczem dociągnę. Oczywiście. Czy sobie złapię tą drugą. A i to sitko miałem wyczyścić jeszcze. Załapiemy sobie też leciutko na początek. No, jak widzicie, no bo nie widzicie, olejek zielony jeszcze. Taki jak był normalnie. Tamten jest na pewno jaśniejszy, ale nie, ładny olej jest, nie powiem, bo myślałem, że będzie gorzej to wyglądało. Ale nie było dużo jeżdżone. No i dobra, dokręcimy sobie teraz nasze śrubki tak jak mają być. Będziemy lali olej chyba, nie? Teraz sobie filterek dokręcimy. Filterek miał mieć 8. Teraz mamy 7,5 i 8. 8 i 8. Dobra. No a tam 18 to musiał tego dużego klucza użyć, ale od ilu on jest? Próbujemy sobie pierw 10 dać, zobaczymy, czy to zda egzamin w ogóle. No 10 jest. Więc 22 damy, o.
No i już. Zalejemy sobie nową oliwę. Zobaczymy, jaki ta ma kolor nowa. Ile to jest litr? Kurde, mało będę miał. A wchodzi 1,5 litra. Będę musiał dokupić. Może dzisiaj jeszcze. Kurna, to dużo, 1,5 litra jak wchodzi, to wciorty. No w sumie dużo się wydaje, że wchodzi, bo 1,5 litra, ale do mnie też w sumie jakby połączył skrzynię z silnikiem, to też 1,5. Tu jest razem, no to wiadomo. Nawet w okienku się nie pokazało. Także nic, jadę po olej i zaraz kończymy składać, odpalimy sobie i będzie gitara. Siostra przyjedzie teraz na święta, to już będzie na gotowo. Łańcuch przesmarowałem też. Ile to już wlałem? No jeszcze niby setka, a tutaj jeszcze w okienku nic nie widać. Ach, jest, jak się postawi prosto, to już jest połowa, także odpalimy go na chwilkę. Cyk, cyk i żeby KTM też tak palił. Chociaż nie ma co narzekać. Dobra, i zaraz dolejemy jeszcze znowu. No to olejek się wymieni, będzie przygotowany. Siostra przyjedzie, to może trochę pojeździ. No i poza tym tyle. Łańcuch chyba przysmarowany i więcej nic nie trzeba robić. Akumulator podłączyłem, trochę się podładował. I będzie można śmigać po okolicy. Tak to nie powiem, no fajny motorek, fajnie się na nim jeździ też. Nie wiem, czy na sprzedaż nie pójdzie, ale jeszcze zobaczymy. Ale no przyjemnie się bardzo jeździ, wygodnie. Nie leżysz na tym jak nie wiadomo na czym, prosto siedzisz, gdzieś dalej nawet jechać. No to fajnie. Wiadomo, moc mogłaby być trochę większa, ale nie ma co narzekać. 125 tylko. Przypuszczam, jakby jeszcze to odblokował, bo gdzieś na tej szóstce taką nie ma mocy za bardzo. Ale jakby to odblokował, to by chyba jeszcze lepiej szło. Wydaje mi się, że tam nic nie było przy tym kombinowane w silniku, żadne blokady ściągane. Ale chyba nie ma sensu. Lepiej kupić coś mocniejszego, albo jeszcze tym pojeździć trochę. Zobaczymy. Dolejemy sobie jeszcze tego olejka tak do stanu. Niby setka jeszcze powinna być.
Ach. Czyli średnio wymiana oleju kosztuje ile? W takim moto. Motul 370 zł za litr. 1,5 litra wchodzi, czyli mamy stówkę ponad 105. Licząc stówkę. I filterek oleju dałem 30, 130 zł wymiana oleju w nim. No i pięknie. Wystawimy sobie go i może się karniemy. Tak to nie powiem, fajnie się też moto zbiera. Jak mu się tam więcej obrotów trochę przyciśnie. No, ale jakby było więcej mocy, no ciekawie by było na pewno. Zobaczcie. Okej, olejek wymieniony. Moto schowam. Poczeka trochę na siostrę. A i chyba to wszystko, nie? W KTM-ie też teraz wymieniałem olej. Więc jest oleje pozmieniane. Chociaż w tym to niedługo będzie znowu trzeba. No i tak. Jeszcze niedługo będę u siebie chciał zmienić płyn do sprzęgła. Już kupiłem. No to już trochę mało miałem, a wymienię sobie, bo jest tamten też już jest czarny, a może by to lepiej sprzęgło trochę pracowało. Nie wymieniałem, także też warto na pewno. To też nagram jakiś filmik. Ale jak na razie to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia przy następnym filmie. Narka.